W Muzeum Praca w R E trwają przygotowania do otwarcia kolejnej stałej ekspozycji Najdawniejsze dzieje górnictwa węgla kamiennego w Polsce. Kuratorem wystawy jest Adrian Rams, którego poprosiliśmy o krótką rozmowę.
Wystawa przedstawia dzieje górnictwa w rejonie Jaworzna od czasów najdawniejszych. Mówimy tutaj, że mamy pierwszą w historii Polski, jeszcze w Polsce przedrozbiorowej, kopalnię węgla w Szczakowej, która powstała w tysiąc siedemset sześćdziesiątym szóstym roku, ale zaczynamy znacznie wcześniej, bo jeszcze przed osiemnastym wiekiem, w wieku dwunastym, trzynastym toczyło się tutaj wydobycie rud kruszców, ołowiu, później cynku i tutaj te kwestie techniczne, kwestie materialne są dość mocno związane z tym wydobyciem węgla w osiemnastym wieku, jeszcze zanim zaczęto wydobywać węgiel na skalę przemysłową. Eksponaty w większości pochodzą z naszych, z naszych własnych zbiorów, uzupełnione są także eksponatami ze zbiorów Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu, ale mniej więcej w osiemdziesięciu procentach są to nasze własne zbiory, które pochodzą tutaj z Jaworzna, z jaworznickich kopalń. Ministerstwo w sposób znaczący finansuje, finansuje tą wystawę. Reszta naszego wkładu własnego pochodzi z dotacji celowej Urzędu Miasta.
Na wernisaż wystawy muzeum zaprasza na dziewiętnastego grudnia na godzinę osiemnastą.